Linia sto dwadzieścia siedem.
Dobrze, jest to, jest to Wrocław.
Kierunek Kozia.
Wrocław Tęczowa, jest to Wrocław Tęczowa. Wrocław, dwudziesty szósty czerwiec, środa. Podróżuje autobusek sto dwadzieścia siedem. Jest to sto dwadzieścia siedem, Tęczowa ulica. Ok. I jedziemy teraz do O B I na Długą. Do O B I jedziemy. dwadzieścia minut jazdy, sto dwadzieścia siedem do O B I. Do takiego sklepu O B I, ulica Długa, Wrocław, ulica Długa, ok. Dobrze. Byłem dzisiaj w restauracji na rogu ulica Powstańców Śląskich, yy, Świerczewskiego. Tam krótki film zrobiłem na początku. Widzę, że on jest na urządzeniu. Potem zrobiłem na końcu taki dłuższy film, ale widać, on zniknął na urządzeniu moim. Nie wiem, jakiś kłopot techniczny, albo mam zhakowany sprzęt, albo zhakowany, bo coś tam widzę, że się dzieje. Potem byłem w Sky Towerze. Sky Tower, krzyki Powstańców Śląskich, Wielka Sky Tower Wrocław. Tam dość długi film zrobiłem. Też widzę, że go nie ma. Popatrzyłem się na urządzenie.
Plac Orląt Lwowskich.
To jest plac Orląt Lwowskich. To jest
Linia sto dwadzieścia siedem.
Dworzec Świebodzki.
Kierunek Kozia.
To jest Dworzec Świebodzki, Wrocław, Dworzec Świebodzki. Dobrze, i po prostu widzę, że, że no coś, sprzęt mi nie działa dobrze, więc zwiedzamy Wrocław sobie spokojnie dzisiaj. O, chciałem się zapoznać z informacjami komunikacyjnymi, publicznymi, jak bezpiecznie przemieszczać się po Wrocławiu środkami M P K, tramwajki, autobuski, nocne, dzienne, reguły gry, ile kosztuje bilecik i te sprawy. A teraz jedziemy do Jana Pawła drugiego. Jedziemy do Jana Pawła drugiego, Akademia Muzyczna. A tu jest U S C, tu jest taki pałac U S C w parku U S C. Dobrze, to tam w tym Sky Towerze we Wrocławiu byłem na parterze i mówiłem, że, że chciałem pójść z dziećmi, bo są zaraz wakacje, te sprawy, Dzień Dziecka, czerwiec. Chciałem z dziećmi, dwójką albo trójką spędzić czas, wydać pieniądze, pójść gdzieś do restauracji na, na jakiegoś loda, gorącą czekoladę, bo tam jest Starbucks, no, w tej części wspólnej, tam w tym Sky Towerze.
Jakiś bilet chciałem kupić tam na strych, na strych. Wiadomo, os-, ostatnie piętro, przestrzeń widokowa, żeby z dziećmi zobaczyć, no może kolumnę Zygmunta w Warszawie, jak słoneczny dzień z tego Wrocławia, no ptaszki na niebie, chmurki na niebie, jakieś słońce, księżyc, gwiazdy, galaktyki i te klimaty, ok? Więc chciałem sobie z, z dziećmi pójść i spędzić czas, kupić bilecik, wszędzie płacę. Dobrze, to, to w tej re-, restauracji tam yy, usiedliśmy sobie, aha, dwa, dwa posiłki yy, wzięliśmy, na taką kartę zniżkową płaciliśmy, a potem ja to w gotówce ogarnęłem, więc nie mam paragoniku, ale no to wszystko po-, pokryłem, gdyby co. To jest Jana Pawła drugiego. I skręcamy na Legnicką, skręcamy na Legnicką, to jest Legnicka ulica. Okay. To jest tutaj Plac Solidarności,
Plac Jana Pawła drugiego.
tutaj bu-, budynki związków zawodowych, ok? Dobrze.
Linia sto dwadzieścia siedem.
Więc chciałem spotykać się z dziećmi, a żeby się spotkać z dziećmi, to chciałem yy, no, skontaktować się najpierw z nimi, za-, zadzwonić do nich i te klimaty, żeby się zapytać, kiedy mają czas, wiadomo, ustalić, zabukować, co będziemy robić, gdzie będziemy kasę wydawać, co będziemy zwiedzać we Wrocławiu i te klimaty.
Kierunek Kozia.
<clears throat> Teraz jest święto Wrocławia przez trzydzieści dni, a to jest sto dwa, to jest taka pętla, widać taka pętla autobusowa tutaj jest. No. I skrę-, już nawet nie wiem, skręcimy tutaj, czy nie? <clears throat> Dobrze. Więc w tej restauracji siedzieliśmy przy takim dużym stole w rogu, tuż za, za takim komórką, taką piwnicą z kuleczkami dla dzieci, że małe dzieci, żeby tam się bawiły, to po, pod schodami jest taka przestrzeń pod schodami, takie schody stylowe, drewniane i te sprawy, ok. To tam byliśmy w takim kąciku za takim boksem, takim pomieszczeniem, gdzie są te kuleczki kolorowe, żeby dzieci tam wskakiwały jak ryby i się bawiły i te sprawy, więc tam sobie posiedzieliśmy, pogadaliśmy, spędziliśmy czas i tak dalej. Dobrze.
Ale oczywiście, że najlepiej jest spędzać czas z dziećmi we Wrocławiu i, i wydawać kasę, cieszyć się, rozmawiać, coś tam dzieci pouczyć mm, o życiu, y, mądrości życiowej, jak się doświadcza życia wszędzie w Europie, nie tylko, na czym świat polega, jakie są reguły gry matrixowe tutaj w tej iluzji, bo to jest niby, niby taka maja, iluzja, w której żyjemy, taki matrix albo mm, rzeczywistość podstawiona. Powtarzam, rzeczywistość podstawiona. Takiego zwrotu używa pan Stanisław Michalkiewicz w swoich odczytach, więc bardzo dziękuję za to, że mogę użyć tego zwrotu, bo jest bardzo fajny, mądry i te klimaty, że to jest rzeczywistość podstawiona, czyli taka jakaś inna, sztuczna, nierzeczywista, nieprawdziwa, ale jest ok. Więc chciałem no, z dziećmi o tym porozmawiać, trochę po, pouczyć ich i tak dalej, jakie tu są reguły gry w tej iluzji, gdzie żyjemy w Polsce, we Wrocławiu, na Krzykach, na Karłowicach, Stare Miasto, Śródmieście albo jakakolwiek inna dzielnica Wrocławia czy jakiegoś innego miasta by to nie była, ok? Dobrze. <clears throat> Więc chciałem z dziećmi się spotkać, aby o tym porozmawiać, ale państwo polskie zabrania mi od siedmiu lat, aby się kontaktować z dziećmi. To jest Szczepin, Szczepin, Szczepin to jest Szczepin, ok? Więc i, i Inowrocławska, Inowrocławska to jest, więc pan, państwo,
Inowrocławska. Linia sto dwadzieścia siedem.
więc państwo polskie zabrania mi zadzwonić do dzieci najpierw, aby się z nimi skontaktować i umówić się na wspólne spędzanie czasu, wykonywanie władzy rodzicielskiej, przekazywanie dzieciom kieszonkowego, kasy w taki czy inny sposób, wspierania dzieci finansowo <clears throat> i w jakikolwiek inny sposób.
Kierunek Kozia.
Więc wiadomo, co ja na to. Przestępcze państwo polskie robi to bezprawnie. Tutaj taki starszy pan, około siedemdziesiątki, na, na, hulajno, na hulajnodze elektrycznej na poprzedniej ulicy jechał, bo to zaobserwowałem. Dobrze, więc państwo polskie bezprawnie mi zabrania wykonywać moją władzę rodzicielską nad dziećmi od siedmiu lat. Nęka mnie uporczywie państwo polskie, bez kwitów żadnych na mnie. Kryminalizuje mnie tak samo państwo polskie od siedmiu lat. A poza tym państwo polskie to organizacja przestępcza. Jest to ulica Zachodnia, Zachodnia. U, ulica Zachodnia jest to już, ok?
Zachodnia, sz, sz, Szczepin Zachodnia. Ok, <clears throat> więc
Linia sto dwadzieścia siedem.
tutaj idzie szarik. To, to jest szarik.
Kierunek Kozia.
To jest szarik albo Reksio. To na pewno był Reksio. Dobrze, więc państwo polskie bezprawnie mnie kryminalizuje od siedmiu lat. Mam fajne y, wezwanie do, do Wroc- być może wrocławskiego psychiatryka na nieskończoną medytację bezterminową na temat piękna kota Jarosława Kaczyńskiego albo chomika, albo krokodyla. To jest ulica Poznańska, teraz Poznańska ulica się zaczęła. Albo chomika, albo innego krokodyla, bez względu na to, co Jarosław Kaczyński albo jego zastępcy mają w chałupie, w willi, na Mokotowie, na, na Muranowie, na, na Żoliborzu, albo Warszawa, Praga i te klimaty, okej?
Litomska Z U S.
To jest Z U S, Z U S, ulica Litomska. To jest Z U S, ulica Litomska, okej?
Linia sto dwadzieścia siedem.
sto dwadzieścia siedem.
Kierunek Kozia.
Dobrze. Yy, więc yy, yy, państwo polskie łamie i gwałci moje prawa człowieka już od siedmiu lat. Yy, więc wiadomo, co ja na to, że mam inne zdanie niż państwo polskie jako prywatna organizacja przestępcza, bez względu na to, kto tym bajzlem tam, yy, wiecie, rozumiecie, PiS, P O to wcale nie musi być jedno zło, to mogą być dwa zła i te klimaty, okej. Dobra, już pomału będę wyskakiwał, więc dzięki, pa, cześć, dzięki, bo skręcamy.